Drodzy Państwo, to nasze trzy śpiewające kobiety z klubu Morsów w Sopocie, czyli Monika, Dzidka i Gosia. Przywitajcie je! Śpiewać każdy może, one nie tylko mogą, ale jeszcze potrafią, to jest ta różnica. W związku z tym poprosimy o hymn zeszłorocznego zlotu, drugiego zlotu Morsów w Sopocie. Wielkie brawa! Tak jest! Słuchajcie, takie oklaski, jakby tutaj dziewczyny was nie widziały, to pomyślałyby, że to są gołębie i poderwały się gołębie na... U nas w Sopocie.
Pogoda sprzyja nam, muzyka fajna gra. U nas w Sopocie, o, do wody wejdźcie tak, jakby zapomniał świat, co się dziś dzieje. Morsy kąpią się i chlapią, imprezują. Każdy morsem zostać może, tam, taram, i wykąpać się na mrozie, tam, taram. Do udziału dzisiaj wszystkich zapraszamy. A kąpiemy się w Sopocie, tam, taram, i bawimy się na zlocie. Hej, wymoczmy dupki, nóżki, bo tak trzeba. Ściągnij bluzę swą i odkryj nogi też, Bałtyk już czeka. Teraz uśmiechnij się, nie zastanawiaj się i wejdź do wody. O, dzisiaj fal jest szum i wielu ludzi tłum, jesteśmy wszyscy. Dupki, nóżki, bo tak trzeba. Jak nóżki, nóżki, bo tak trzeba. Jakoś wyszło. Razem! Ja wiem, scena poleci. My rozwalamy scenę! Każdy morsem! Już się skończyło. Koniec.